Muszę się wdrożyć, wszyscy patrzą. Cześć! Dziś witam Was z Krakowa. <laughs> Jestem trochę zmęczona, bo prawda jest taka, że przyjechaliśmy tutaj wczoraj. Ja właśnie wyszłam z fabryki emalii Oskara Schindlera. Tak, tego od listy. Za mną widzicie Muzeum Sztuki Współczesnej. A fabryka jest dokładnie o tutaj. Jest bardzo dużo turystów z Hiszpanii, co jest ciekawe. Oni teraz wszystko nagrywają, jak niegdyś turyści z Azji. Może się rozparceluję. Coś ze mną stoi. W tej chwili idziemy jeszcze na Plac Bohaterów Getta. Tutaj na Podgórzu chcemy trochę pozwiedzać. Wczoraj byliśmy i może zdjęcia wam wrzucę, bo nic nie nagrałam w podziemnym mieście, jak to się nazywa? Miasto podziemne? No nie wiem, w każdym razie miasto podziemne. W każdym razie, nie mogę się skupić, bo jest tyle ludzi, wszyscy na mnie patrzą. W każdym razie ekstra. Co prawda w ogóle przeoczyłam fakt, że Kraków został w tym miejscu odkopany, w sensie badania archeologiczne były prowadzone w roku 2005. A jakoś umknęło to mojej uwadze. Polecam na multimedialną wystawę, która znajduje się dokładnie pod Sukiennicami, czyli tam, gdzie pierwotnie znajdował się również rynek, tylko no, parę metrów niżej. Właśnie świetna wystawa i polecam, ale brakowało mi informacji między innymi właśnie o wysokości, o metrach różnicy między obecnym poziomem a poziomem chodnika wtedy. To był XIV, XV wiek. Dobrze, słuchajcie, idę, bo tutaj trudno mi się mówi. Muszę coś zjeść przede wszystkim, bo śniadanie było liche. No i co? No i widzimy się później. Cześć. Będę przemawiać do Was przez chustę, bo mam na zębach zupę. Wreszcie zjadłam. Jestem połowicznie usatysfakcjonowana. Chciałam Wam pokazać, w ogóle wszyscy nas zaczepiają, ale we Wrocławiu jest to samo i proponują nam przejazd Meleksem. Chciałam Wam pokazać Kazimierzu. Staram się go unikać, ale jest bardzo urokliwy, jak możecie zobaczyć za mną. Albo być może nic nie widzicie. Jedna z tych knajp jest wujka mojej przyjaciółki. Pozdrawiam cię serdecznie. Tu nie idę, bo tu jest dużo policji. A nagram wam jeszcze kamieniczki z bliska, a potem widzimy się na Kazimierzu, na którym wczoraj spędziłam wiele godzin w różnych miejscach i było bardzo fajnie. <laughs> Nie mam w ręku piwa. Witam ponownie. Trochę zjadłam, ale idę jeść dalej. Jesteśmy na Kazimierzu. Wcześniej nagrałam wam... To już widzieliście. Jesteśmy na Kazimierzu przed muzeum, a tutaj jest stara zajezdnia za mną i browar, w którym byłam przed chwilą. A raczej w restauracji. A raczej w restauracji od browaru, bo... W restauracji od browaru, bo ogródek letni jest już oczywiście nieczynny, a lubię tu przychodzić latem, bo jest bardzo przyjemnie na dworze. Ale ja nie o tym. Piwo gruszkowe, piwo jabłkowe, ananasowe IPA. No. Aha, nie wypiłam. No dobra, wypiłam wszystkie. Ale to był malutki zestaw degustacyjny. Teraz idziemy do pijalni <laughs> wódki i piwa. Ej, może ja zmienię nazwę kanału, może to no <laughs> podróże alkoholowe <laughs> po prostu. Nie, idziemy do pijalni wódki i piwa, bo tam jest gzik, a przynajmniej mam taką nadzieję. No dobrze, po drodze zobaczycie food trucki, dzielnicę żydowską. Nie powiedziałam wam nic na temat fabryki Schindlera, ale jeszcze do tego wrócę. A tymczasem idziemy dalej. Okej. Właśnie kupiłam czapkę od pani, która robi czapki ręcznie i przyozdabia je wełną filcowaną. I pozdrawiam panią serdecznie. Opowiedziała mi, jak mieszka w Paryżu i parę innych kwestii. Super. Jesteśmy na Kazimierzu, jak widzicie, pod Okrąglakiem. Właśnie okazało się, że w pijalni nie ma gziku, <laughs> więc idę do innej pijalni. Wrzucę wam jakieś foty, bo chyba wam nie nagrałam nic więcej. Zapomniałam, co chciałam powiedzieć, że zaczęło pizgać i że myślałam, że agro na rowerze jechać, ale nie. Aha, musimy iść jeszcze na wieżę i chyba pójdziemy na wieżę jutro. No, to tyle. Zobaczcie jeszcze to targowisko.
A wiem, co chciałam powiedzieć, że jednak stwierdziłam, że najbardziej na świecie chcę mieszkać w Krakowie. Nie byłam tu 2 lata. To jakie zmiany nastały, to w ogóle jest niesamowite. I prawdę mówiąc jest coraz lepiej, wcale nie coraz gorzej. No, dobrze. Panna Cigłeju, dziękuję, drogie dzieci. Lektor tutaj coś krzywo mnie nagrywa, ale pan miał zdolności nadprzyrodzone. Dobra, idziemy na Tomasza i potem się zastanowimy, co dalej, nie? A jeszcze muszę kupić w Volkstarze kalendarz, żeby pamiętać o tym, musimy pamiętać. Oczywiście zapomniałam nagrywać, ale dobra, to nie będzie vlog turystyczny. Czyli <laughs> jak zwykle, popatrzycie tylko trochę. To na Powiślu jesteśmy pod Wawelem, jak widać. I tu jest sklep Jubilat, zaraz wam go pokażę, albo od razu, bo znowu zapomnę. I coś mi lata mikrofon, o już nie lata. I pamiętam, że 2 lata temu, jak tu byłam ostatnim... A nie, bo ostatnio byłam tutaj zimą z mamą. <laughs> Pozdrawiam, gdzie było minus 19. Ale latem byliśmy tutaj, tak, to było 2 lata temu i był taki piękny zachód i właśnie dzisiaj też jest zachód, ale chmury są. Jednak słońce czasem przebija, więc przyszłam zobaczyć, czy dzisiaj będzie zachód <laughs> widoczny. Zaraz wam coś nagram, nie chce mi się iść pod smoka. Smok zionący ogniem jest tam. Ponieważ muszę wrócić i tak jak mówiłam, coś tam pozałatwiać jeszcze, nieważne. Wracamy z Kazimierza i nie wiem, czy dzisiaj już chyba na Kazimierz nie wrócimy wieczorem, bo wczoraj porwał nas zbyt mocno. Natomiast tutaj na tym placu zawsze jeżdżą na rolkach i na deskach i w ogóle to jest totalnie spoko. Myślałam, że ktoś nas woła. Właśnie minął mnie ten Rocketman. Koleś ma stylizację normalnie, no ale dobra, i co? Aha, i w Berlinie na placu, ale ja tam chciałam powiedzieć, na Instagramie jest taki koleś, który, on skąd on jest? Z Londynu? Ten, co na rolkach jeździ z córką?
Tak.
Z Londynu oni są chyba, nie?
On tak, ona nie wiem.
Ona też nie wiem, gdzie, właśnie nie wiem, czy ona w Berlinie mieszka, w każdym razie oni tak wywijają na tych rolkach, że masakra. Ups, byłby dzwon. Dobrze, moi drodzy, pokażę wam rzekę Wisłę. Czy chcecie zobaczyć Rocketmana? Ja już chyba Rocketmana widzieliście. Pokażę wam rzekę Wisłę i nie wiem, czy nie będzie już zbyt późno, więc jak coś, to dogram wam jeszcze coś jutro.
W ogóle co jest istotne? Aha, Wawel. Wawel jest istotny, ale co jest bardziej istotne, że w Krakowie nie ma rowerów miejskich, są tylko wypożyczalnie. Właśnie jak się zastanawialiśmy, poczytałam o tym kiedyś, bo jest afera oczywiście, no bo... I nie wiem. O nie, widzę ten. Kraków Eye. Chyba zobaczycie zionącego jednak gościa. O! Bo jestem taka śpiąca, bo dostrzegłam pożar i wesołe miasteczko, więc muszę podkopsać kawałek dalej. Dobra, jednak nie zobaczycie zionącego, bo tam jest tyle ludzi, już się odechciało, a może zobaczycie, jak wam przybliżę. W każdym razie jeszcze coś mi się przypomniało, że tutaj kiedyś pod Wawelem, lata temu, oj nie wiem, to było no naprawdę dawno, kupiliśmy napis na ziarnku ryżu. I to był w ogóle hit i powiem wam, że to mi się trzyma, ale kurde posiałam to gdzieś, nie wiem gdzie to mam, nie wiem czy mi się czasem gdzieś nie zaplątało i nie wywaliłam z jakimiś starymi, z jakąś starą biżuterią. Wiecie, że oni napisali mi normalnie moją ksywę na ten, napisali mi moją ksywę normalnie na ziarnku ryżu i wkładali to w taką fiolkę, która wyglądała jak diament i tam w środku był płyn w kolorze, w którym mogłeś sobie wybrać, znaczy płyn w kolorze, który sobie wybrałeś, tak? Dobrze to powiedziałam? Rozpraszam się, bo ci wszyscy ludzie na mnie patrzą.
Chyba jeden był tylko. To chyba był tylko ten niebieskawy.
Nie, taki niebieski, ja pamiętam, że ja miałam. Jeden był tylko taki? To jakiś roztwór, wiecie, jakiś coś w stylu formaliny ze spirytusem, nie, ze spirytusem nie, bo by się zmyło, ale jakiś ten, a w ogóle te ptaki
Jerzy Stuhr.
takie rozkręcaki. Dobra, pokażę wam zionącego, ale nie, ręki nie dam, żeby coś zobaczycie.
Cześć! Dziś witam Was w niedzielę zimową, almost. No, wychodzi słońce, ale mamy coś w stylu 3 stopnie. Ja jestem obecnie właściwie pod Barbakanem na ulicy Matejki. Za mną możecie też widzieć pomnik, tu jest dużo sklepów dla plastyków. Opuściłam właśnie swoje apartmani. Idziemy rzucić bagaż do przechowalni na dworzec, a potem będziemy się bujać. Została nam jeszcze wieża, bo bilety są ważne 3 dni, czyli od piątku do poniedziałku. W poniedziałek wieża jest zamknięta, chyba teraz, z tego co pamiętam. A poza tym nas już tu nie będzie, więc musimy to wykorzystać. Nie wiem, czy coś słyszycie, więc myślę, że nagram Wam coś z miejsca mniej hałaśliwego, ale chciałam pokazać, i tak pewnie nie widzicie, ale jeszcze raz Barbakan i ulica Matejki. Znowu nic nie nagrałam, a chciałam wam pokazać dworzec, <laughs> którego już tutaj nie widać. Moja kariera youtubera <laughs> zawrotną prędkość <laughs> rozwija. Ale okej, mam nadzieję, <laughs> że następnym razem będę pamiętać. Ja jestem na Plantach i przede mną jest już Teatr Słowackiego, który <laughs> zaraz wam pokażę, będę już trzymać kamerę w ręce, więc nie zapomnę. Muszę już teraz <laughs> nagrywać, chociaż informacja turystyczna zasłania. A i w ogóle paranoja. Przechowalnia bagażu Włodarze. Znowu mapy, tym razem do krakowskich włodarzy. Są dwie przechowalnie bagażu. Jedna jak się idzie na dworzec, tak jakby pomiędzy galerią a dworcem, bo to jak wiadomo w Krakowie się łączy. A druga jest w galerii. Ta w galerii jest tańsza o 2 zł na każdej sztuce bagażu, natomiast ta w galerii, ta tańsza w niedzielę handlowej jest zamknięta. Serio? No jak tak można? No właśnie, i jest kartka, na której jest po polsku <laughs> napisane w niedzielę handlowe przechowalnia nieczynna. No serio. Znaczy w niedzielę niehandlowe, no nieważne, no przecież wszyscy wiedzą, o co chodzi. W tym miejscu w ciągu murów obronnych Krakowa znajdowała się baszta Kęsza karczmarzy piesza. Piękna ta baszta. A, no i już Teatr Słowackiego <laughs> już zapomniałam, uwaga.
Oczywiście również i z Teatrem Słowackiego mam <laughs> anegdotę przewidzianą na ten czas. A mianowicie chcieliśmy kiedyś kupić zwiedzanie, ale ono było jakoś w nocy, nocne zwiedzanie teatru, to było tak. I chyba, jak to było? Ja nie wiem, w końcu poszliśmy, to była noc muzeum? Ja nie pamiętam. I nie kupiliśmy, bo mówimy, a to tam coś tam innego mieliśmy do roboty. A teraz w ogóle zwiedzanie kosztuje tyle, że lepiej kupić bilet na <laughs> sztukę. Dobra. Tak, no też nie ma właśnie w każdy weekend.
Aha. I w czwartek przyszłam.
I jakoś tak właśnie mega drogo jest. A wtedy pamiętam, było to chyba za 25 zeta. A no jak byłam z mamą ostatnio, to też było jeszcze za 20, tylko że to było 2 lata temu, nie? Przed pandemią. Wszystko przed pandemią było inaczej, to wiemy już. To już wiemy. Ale dobrze, coś czuję, że będę musiała tą kamerę dzisiaj w ręce trzymać, bo inaczej to nie przejdzie. W tej chwili jestem na ulicy Mariackiej i za mną widzicie wieżę, do której z tak zwaną hejnałową, ona się chyba tak nie nazywa. Po prostu jest to wieża Mariacka. A ja chciałam wam <laughs> pokazać pub, restaurację pod złotą pipą. Czajcie to? Pod złotą pipą. Wiem, że to chyba o pipe chodzi, ale to jest jakaś taka zabawna gra słów. A Franciszek Józef reklamuje pipą, tak. Dobrze, muzeum... Myślałam, że dzisiaj nie ma promocji na bilety. Jak to jest? Woskowe? Figur woskowych. I baszta, za którą znajduje się Barbakan. Tu jeszcze wiszę wam wyjaśnienia, bo wcześniej szłam i nie powiedziałam wam, że jest tutaj najstarsza kawiarnia artystyczna w Krakowie. A nie, ona jest w ogóle najstarsza w Polsce. I tutaj powstał kabaret, Zielony Balonik i jakieś inne inicjatywy. Dobra, idziemy na podbój wieży, a potem A potem zobaczymy. Dziś upał zelżał jeszcze bardziej <laughs> niż wczoraj, ale też jest luźniej na ulicy, chociaż w ogóle ludzie są tak napruci po weekendzie. O, a tu są takie dziwne krawężniki i te krawężniki nieraz są silniejsze od wiotkich ludzi po sobotniej nocy. Natomiast przynajmniej da się jeszcze przejść, bo jest dopiero godzina, nie wiem, 11? Nawet nie wiem, która jest godzina. Przed 11?
Tak.
Za 5 11. Mhm. No dobrze, ciśniemy. Jesteśmy na wieży ratuszowej. <laughs> Muszę zmienić całego vloga, ale wy się o tym nie dowiecie, bo mi się pomyliło. W każdym razie opłacało się kupić bilet łączony, bo wtedy mamy gratis. <laughs> Gratis wejście. Tutaj, tutaj. O tutaj teraz to byś mógł nagrać dopiero.
Nie. Ja nie wierzę w to. Już tak zamknięte. Jeszcze póki pamiętam, tutaj obok ulicy Szerokiej, zaraz przy cmentarzu żydowskim jest knajpa, która nazywa się Polakowski. Możecie widzieć ją za mną. I polecam. Jest to knajpa samoobsługowa, tutaj zaraz przy rynku. W tym na Kazimierzu. No i co chciałam, że mają dania bez mięsa, w tym zupy, więc fajnie. Jadłam dzisiaj i wczoraj pomidorową z kluskami, natomiast do wyboru jeszcze dziś była ogórkowa, a wczoraj chyba jeszcze szczawiowa, nie pamiętam. Zup z mięsem też jest duży wybór, no i dania. I ceny są spoko, bo chyba ta pomidorowa 7 zł kosztowała, a żurek chyba 9? Czy jakoś tak, nie wiem. A wczoraj zapłaciliśmy za dwie zupy 17 zł. A ty jadłeś co wczoraj? Też nie pamiętam. <laughs> A barszcz z jajkiem. Barszcz z jajkiem? Jak barszcz z jajkiem? Taki czerwony barszcz z jajkiem? Co ty?
No
Aha, no dobra.
no bez jaj.
I chyba 16 zł wczoraj zapłaciliśmy za dwie zupy, a dzisiaj 17. Co? 16,50, a dzisiaj 17. Dobra, ciśniemy dalej. Tyskie 14-dniowe. Nie mają w ogóle nigdzie już tyskiego 14-dniowego. Tank otwarty 14, czyli w czwartek.
Kiedy wyprodukowana? Uważana?
8. Kazimierz. Ja w ogóle wyglądam, a to już mówiłam, że nas czepiają i jesteśmy turyści prawdziwi. Pamiętajcie, jak chcecie mieć słońce, to musicie mnie na wakacje wziąć ze sobą. Zawsze. Dobra, ja lecę. Cześć.